Mój drogi pamiętniczku, jestem taki podekscytowany. To dzisiaj jedziemy z chłopakami na wędkarski biwak. Spakowałem same najpotrzebniejsze rzeczy. Będziemy łowić pstrągi, palić ognisko i będzie bardzo miło. Troszeczkę mi smutno, że muszę zostawić w domu żonę, swoje obowiązki. I jadę po przygodę! Cześć, witajcie na kanale z Wędkarskiego Pudełka.
Cześć.
Jedziemy z Maćkiem, czeka nas bieszczadzka przygoda. Nie będziemy sami, bo nad wodą są już Marcin i Bartek. Podobno nawet złowili jakieś ryby. Co to za ryby, to się okaże już nad wodą. Podpytamy ich co i jak to wyglądało. Chłopaki zerwali się bladym świtem pewnie koło 8 rano. My jedziemy trochę później, już jest po 18, także zawczasu proszę o łapy w górę, o komentarze, dajcie znać, co tam u was. Dajcie znać, jak sądzicie, czy przyjdzie jakaś burza, tak jak w zeszłym roku, czy nas w tym roku pogoda oszczędzi. Lecimy, zostało nam jeszcze kilkadziesiąt kilometrów i bardzo dobre humory mamy. Naprawdę będzie świetnie, tak czuję. No słuchajcie, zakończyliśmy jazdę samochodem i teraz z buta idziemy zbadać teren. Szukamy miejsca na obóz, trzymajcie kciuki.
Chyba dobrze trafiliśmy.
Chyba dobrze trafiliśmy.
Zaraz się okaże.
<laughs> Lecimy. Piękne miejsce.
No, jak z bajki.
Oby ryby też były jak z bajki. Ale
Myślę, że pod tymi kamieniami jakiś pstrąg z siwym wąsem może się czaić.
woda piękna. Pstrąg z siwym wąsem, 5 dych co najmniej. <laughs> Idziemy oglądać miejscówę.
<laughs>
Nie wiem, czy to będzie widać. Młody tam w oddali podbiera właśnie rybę. Brawo, brawo. No taki 33, 4. No, elegancko. Graty.
No kochani, słuchajcie, jesteśmy rozłożeni z naszym obozem. Jeszcze tutaj parę rzeczy wymaga uporządkowania, ale jest dobrze. Na pewno jest dużo lepiej niż w zeszłym roku. Znowu mi się leje na plecy.
Nie tak miało być, nie tak miało być.
Masakra. Tutaj nasze namioty w tle. Tutaj jest wózek Maćka. Tutaj z kolei drewno na zapas. Ognisko już powoli będziemy przygotowywać. Ja natomiast przespaceruję się zaraz poszukać jakichś kijków na kiełbasy. Zwróćcie uwagę, woda piękna, piękna miejscówka. Tam w tle widzicie, Marcin łoi, rzuca suchą muchą. Już jeden pstrąg mu zebrał, zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Natomiast w górze rzeki, gdzieś tam dalej, dalej jest Bartek. Jest bardzo przyjemnie. Wychodząc z namiotu, mamy do wody dosłownie... Maciek, ile mamy do wody? 7 metrów?
O, maksymalnie 7,5.
7,5. <laughs> Jest bardzo przyjemnie.
Na zakręcie życia wtedy byliśmy.
Wszędzie. Wszędzie, chłopie.
Ja mówię, no, śniegu, a my pojechali wyżej. I spaliśmy też u tej kobiety, nie?
Tak.
I historia była taka, że grzejniki chyba były wyłączone całą noc. <laughs> Tak. Ja spałem w czapce zimowej.
A tego nawet się...
Uwaga, sztuczka dla widzów.
Powiem ci...
Kubek, z którego pijemy, a następnie latarka. I...
Bartek, ale jak to się świeci, to mało co widać.
To nic, proszę sobie to wyobrazić.
Teraz widać, jest git.
No cześć, już jest kolejny dzień, jakbyście nie zauważyli. <laughs> Słuchajcie, plan jest
Dobra.
Browser spostrzegawczy.
taki, że i tak zaspaliśmy. Która jest godzina?
Kto zaspał, to zaspał.
Która godzina?
Godzina jest 8:30.
No, już grubo po 8.
8:30, także najlepsze branie już przespaliśmy. Nie ma się co spieszyć, kaweczkę sobie pijemy. Bartek się zerwał i był na rybach. I Bartek, co się wydarzyło?
Dwa pstrągi złapałem.
Dwa pstrągi.
Dwa pstrągi, no.
No to coś tam w wodzie pływa.
Tak, pływało, bo to były właśnie te dwa, które złowiłem.
<laughs> Kończymy śniadanie i lecimy na wodę.
Alohomora! Alohomora!
Siedzi! Siedzi! Mikrolarwa. Fish Chaser, chruścik. Polecam. Państwo, znalazł się Marcin i co więcej ma lipienia. Drugi w życiu, gratulacje. Ale oba dzisiaj złowione? Siedzi. Ty, to chyba ten tak jest. Nie, no chyba tak, bo tak skacze.
Tanta z AliExpress oczywiście, i wypiął się w podbieraku. Słuchajcie, zmiana przynęty dała skutek. Oczywiście najtańsza możliwa tanta z AliExpress w moim ulubionym kolorze. Przynęta, która wielokrotnie pojawiała się na kanale i będzie pojawiać się jeszcze. Taki oto pstrążek i wypuszczamy. Elegancko, lecimy z tematem. Patrzył ktoś na grupę, czy młody czasem nie wrzucił ryby? Nie ma się co wstydzić. No i git. Siedzi. Bartek. Kolejna rybka z tego samego miejsca na tantę, ale w nieco innym kolorze. Dobra, koniec zabawy. Kolejny rybek. Tym razem tanta, ale różowa. No słuchajcie, jesteśmy po pierwszej turze łowienia. Kemping już zwinięty. A musimy wyjaśnić, dlaczego jesteśmy we trójkę tutaj. Zabrakło Bartka.
Tragedia się stała.
No słuchajcie, zjadła go głowacica. No co tu dużo mówić.
Ale każdy liczył się z tym ryzykiem.
W całości. Każdy się z tym musi liczyć. Trochę strach brodzić, ale jednak szansa złowienia dużej ryby jest dla nas taką pokusą nie do odparcia.
Instynkt łowcy jest silniejszy.
Także no, zaryzykujemy. Bartek, pomścimy cię. Patrzcie, młody tam holuje pstrążka. Czyli jednak jakieś ryby jeszcze są w wodzie. W końcu akcja, Maciek ma rybę. Oby nie spadła. O, proszę bardzo. Patrzcie się, co znalazłem. Martwy głowacz. Tak wygląda z bliska taka rybka. Na oko z 9 cm długości. Ciekawe zwierzątko. Rzućmy okiem, co pod kamieniami. Chruścik domkowy. Rzućcie okiem. Taki chruścik domkowy. Zobaczymy, jak wygląda w środku.
Taka gruba larwa, kremowo-żółta. Pstrąg wszamałby z pocałowaniem ręki. No cóż, kochani, będziemy się z wami powoli żegnać. Z tym Bartkiem i Głowacicą to żartowałem. Po prostu zmył się wcześniej chłopak, bo gdzieś mu się tam spieszyło. Jak podsumujecie ten nasz bieszczadzki trip tegoroczny? Jednym słowem.
No wczorajszy dzień najbardziej wypalił.
Aha.
No, jeśli chodzi o ryby. No dzisiaj troszkę kiepsko z braniami było.
To już więcej niż jedno słowo. Ale git? <laughs>
<laughs> Nie no, git, git, jak najbardziej. Na pewno lepszy niż w tamtym roku.
No, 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 Maciek?
Jeśli chodzi o pogodę.
Dobrze, że wypadł na plus. Pstrąga honorowego złapałem na koniec, także <laughs> już zobaczyłem, jak ryba wygląda.
Dokładnie. No moje jedno przemyślenie jest takie, że wyciągnęliśmy wnioski z przygód kempingowych i już byliśmy lepiej przygotowani i zupełnie nie była ziemia, bardzo komfortowo, bardzo przyjemnie. Dobra, nie przedłużamy. Jeżeli się Wam podobało, łapa w górę, zostawcie komentarz, napiszcie, co tam u Was. Za rok pewnie znowu powtarzamy. Powtarzamy?
No myślę, że tak.
A kto wie, może i w tym roku się uda. Żeby Was nie ominęły takie i inne przygody, subskrybujcie z Wędkarskiego Pudełka. Hejo!
Na razie.